Witajcie w Poszukiwaczu, w którym jak zawsze mam dla Was trzy filmiki, które podbijają internet. Dzisiaj zobaczymy kolejny skok ze spadochronem, tylko że w Polsce z balkonu. Dziś oficjalnie zniesiono zakaz wchodzenia do lasów. Rząd powoli zmniejsza restrykcje związane z pandemią, ale zanim z tego skorzystacie, poczęstujcie się internetem. Chociaż on niektórym mógł się przejeść, no to liczę, że znajdziecie miejsce na jeszcze mały kawałeczek.
It looks so, it looks like you're enjoying yourself. Oh, yeah, that looks like you're enjoying. Okay, you okay?
Dla niektórych siedzenie w domu to żaden problem, szczególnie gdy twoje hobby to oglądanie seriali albo granie w gry. Gorzej, gdy jesteś wielkim fanem skoków ze spadochronem. No wtedy aż cię nosi, aby gdzieś wyskoczyć. To kwestia czasu, gdy coś w tobie pęknie i się temu poddasz. Właśnie takich skoczków nagrał mieszkaniec warszawskiego osiedla. Skakali dokładnie z tego bloku. Odważnych było trzech, a skoki oddali przed dziewiątą w ostatni piątek. Policja dostała informację, że ktoś bez powodu wyskoczył na dwór, przy tym łamiąc rządowe apele. Tylko że ustalenie, kim byli nasi bohaterowie, jest ciężkie. Poza tym zachowali odpowiednią odległość. No ale mimo wszystko internet zastanawia się, dlaczego to zrobili. Niektórym taki skok, nawet bez spadochronu, przychodzi do głowy po miesiącu siedzenia w domu razem z żoną. Ksiek mówi, że tak to wygląda, gdy C B S puka do drzwi. A stary mówi o skutkach ciągłego grania w Call of Duty Warzone, gdzie rozgrywkę zaczyna się od podobnego skoku. Misja Warszawa została wykonana. A ja przypominam, że to dopiero miesiąc, odkąd trwa pandemia i ograniczenia wprowadzone przez rząd. No, strach pomyśleć, co się stanie, gdy to wszystko się przedłuży. No dobra, jednak te trzydzieści dni wystarczyły, aby ludzie zaczęli eksperymentować. I nie mówię tu o takich ekstremalnych sportach. Niektórzy zajęli się robieniem kombuczy, to taki napój uzyskiwany ze słodzonej herbaty poddanej fermentacji. No jak mogliście nie wiedzieć? Ja wiedziałem. Zaraz po tym, jak wszystko wpisałem w gu-, do sedna. Swój pierwszy napój zrobiła nasza rodaczka Agnieszka i podzieliła się tym na Instagramie.
Ona jest w takiej butelce kapslowej. Bardzo jestem dumna z siebie. Pięknie wyglądam.
My też jesteśmy dumni. Wyszło idealnie. Niestety profil naszej bohaterki zrobił się prywatny. Nie zdążyłem pobrać całego filmu. Była tam też nagrana reakcja jej faceta, który, uwierzcie mi, był nadzwyczaj spokojny. Przynajmniej istnieje kopia, która pokazuje miejsce wybuchu. Brudne ściany i wielką plamę na suficie. Czas po raz kolejny błysnąć wiedzą, którą zaczerpnąłem z Google'a. Ale kombucha, jak wcześniej wspomniałem, powstaje poprzez fermentację. Dodaje się tam grzybek herbaciany. To on powoduje, że zachodzi ta reakcja. No ale gdy napój za długo postoi i to w szklanej butelce, wyjdzie nam wybuchowy szampan.
Niezależnie co uda nam się zrobić, napój czy plamę na suficie, to idealny czas, aby spędzić go razem z rodziną, popijając albo sprzątając. Ogólnie cała izolacja to wielka szansa, aby ojcowie spędzili ten czas z dziećmi, tak jak ten młody tatuś. Pierwsza pęknięta guma dała życie, druga je odebrała. A tak całkiem poważnie, dziecku nic się nie stało, to lekki upadek. To może wolicie zamiast piłki pobawić się chodzikiem. Dobra, dobra, oddajmy dzieci w ręce dziadków, bo jeżeli zostali oni dziadkami, to znaczy, że mają doświadczenie, wiedzą, jak je wychowywać.
You are fucking beautiful.
A może już zapomnieli?
You are fucking beautiful. Say fuck. Say fuck.
Dbanie o swoje potomstwo to według niektórych naturalna umiejętność. Ma to prawie każdy człowiek i prawie każde zwierzę. Na szczęście wprost proporcjonalnie do zmniejszającego się instynktu rodzicielskiego rośnie odporność dzieciaków. Zostajemy na łonie natury, bo jak wspomniałem na początku, rząd zniósł zakaz wchodzenia do lasu. No jak dotąd, aby wyjść na spacer, niektórzy mocno kombinowali, na przykład przebierając się za krzak. Przez ten czas opustoszały nie tylko lasy, ale i miejskie ulice, na które zaczęły wychodzić dzikie zwierzęta. Pawie w Madrycie, niedźwiedzie we Włoszech, puma w stolicy Chile. W Warszawie widziano dzikie zające, w Zakopanem stado łań, ale są też gatunki, których obecności nie spodziewał się nikt.
Ty patrzcie, z lasu jakieś nowe zwierzęta zaczęły wychodzić normalnie na ulicę miasta.
Ale wracając do lasów, do tej pory nie można było tam wchodzić. No i padało przy tym wiele oskarżeń i pytań, co takiego może się tam stać, że nie można tam przebywać. Otóż teoretycznie można z nich nie wyjść. A to wytłumaczy nam tych dwóch chłopaków, którzy zdecydowali się do niego wejść kilka dni temu. Jak widać, bawią się świetnie, rozpalili ognisko, wszystko mają pod kontrolą. To ta znana, teraz też im, selekcja naturalna. I takich nie uchroni zakaz wchodzenia do lasu albo zamknięcie w domu. Oni są stworzeni, aby zrobić sobie krzywdę. Dlatego ten zakaz był trochę na wyrost, ale na szczęście został już zniesiony. Dlatego spacerujmy, ale ogniska lepiej sobie jeszcze odpuśćmy. To tyle w odcinku, pełne filmy w opisie. Zostaw lajka, komentarz, zapraszam do subskrypcji, zapraszam też na Instagram, ale i na Discorda. Siedzimy tam co wieczór, gramy, rozmawiamy, więc nie możecie tam zabraknąć. A na tym kanale widzimy się w czwartek. Do zobaczenia, hej!
Have the package up here.